Siema widzowie, taki szybki odcinek bez kamerki nawet. Yy, słuchajcie, przez ostatnio miałem, byłem trochę zajęty różnymi rzeczami i, i przez to całkowicie zapomniałem, że jest, że trwają zapisy do bety Payday Crime War, czyli, czyli do wersji mobilnej mm, Paydaya. To jest jakby osobna gra, można powiedzieć. I e, co ważne, co najważniejsze, e, że przedłużyli zapisy do tej bety do trzeciego, czyli, czyli do jutra, więc y, macie, tak można powiedzieć, jak, jak ktoś o tym nie wiedział, to ma ostatnią szansę, aby się zapisać do bety y, i tyle. No, dobra, przejdźmy sobie do strony tutaj szybko. I tutaj jest, y, zamieszczę wam linka do, w opisie. Ogólnie była już kiedyś beta y, Payday Crime War, tylko że była taka, nie była aż tak rozbudowana. Tu widzę, że jest, jest dużo map nowych, znaczy nie, nie pamiętam, ile wtedy było, bo grałem dawno, chyba dwa lata temu. I, yy, i trzeba kliknąć tutaj yy, re, register, register, tak? Yy. Ogólnie to wpisujecie maila, yy, jaki macie model telefonu, Android albo iOS. Mogę przejść? Nie, muszę wpisać najpierw. No i potem tam podajecie chyba wiek czy coś takiego. Yy, I tyle. Ogólnie mm, niestety yy, słabe jest to, że tutaj jest chyba gdzieś napisane, yy, aha, że zarejestrowanie się nie gwarantuje yy, zostania wybranym do tej bety, więc no to jest, to jest słabe akurat, więc yy, no ja się zapisałem yy, i zobaczymy, czy, <laughs> czy mi przyślą linka do, do bety. Jeśli, jeśli uda mi się to ogarnąć, to coś z tego, to, to coś nagram mm, już, już z tej bety, ale nie wiem, czy, nie wiem, czy mi się uda z telefonu to nagrać, ale to zobaczymy, nie? Natomiast na pewno, na pewno obczaję, bo, bo fajnie mi się grało kiedyś. Aha, i ogólnie sama beta rusza szóstego, szóstego grudnia, o, więc, więc nie wiem, czy szóstego grudnia po prostu ci, co zostaną tam wybrani, powiedzmy, dostaną maila, czy wcześniej. Natomiast no, zapisy trwają do trzeciego grudnia, więc to takie info szybkie dla was i, yy, i tyle. Yy, jeszcze chyba ten odcinek wrzucę wieczorkiem. Yy, no. I pozdrawiam wszystkich, co byli na live ostatnim z G T A, bo tam też o tym mówiłem troszkę. Dobra, na razie i do zobaczenia. Cześć.